Do gry wreszcie zawitał rozdział szósty. Napływ sporej ilości graczy powoduje problemy z pingiem i pakiet losami. Tacy prosi jak Peterbot, Asian Jeff czy Mero zaczęli używać aplikacji GearUP, by zoptymalizować swoje połączenie oraz zmniejszyć ping. Pobierz aplikację z linku w opisie i ciesz się z gry w nowym chapterze.
To ostatni, to ostatni, to ostatni.
Let's go!
No jeszcze trzy takie gry trzeba kurwa, żeby się dostać.
Leży.
No! Let's go!
Nice! cztery na cztery, no way!
Let's fucking go!
Miejsca pierwszego, Hames z Kobim i czajnikiem.
Top jeden, panowie.
O cztery punkty z Setiego, Kamiego, Harry'ego wyprzedziliśmy.
No way!
Uważaj, bo tu spraya możemy dostać.
No, ja, ja mam tego.
W domku, w domku jest trzech.
trzydzieści.
Ej, to te skiny! Dead, dead, dead! Chodźcie, chodźcie do mnie.
Top model?
No, top model, top model na mnie.
Dawaj!
sto pięćdziesiąt w boksie?
To?
Dead?
Na mnie las.
sto? Dead? Kurwa, chłopaki top model pograli.
No to sobie pograli te top model, nie?
Ej, idziemy Tego ubić?
są.
To jest solowa chyba.
Nie, tam jest duo chyba.
Tutaj?
No.
Oj,
Ale chodźcie i tak, bez różnicy.
Dead?
Zero mam. Dead. Konie mam. Co, co mniej?
No more? To? O, jestem
sześćdziesiąt? Full box? Dead?
Na mnie ostatni. Co? Dead? No nie, to nie ostatni. Ja potrzebuję tych bigów.
Na mnie chyba jest jeszcze
Czemu tu nikt nic do heala nie ma?
Uważaj, fajnie. Nice.
trzydzieści, sześćdziesiąt, sto?
Nice.
sto tam.
Kolapsuj go, on jest na jednym.
Ja już front.
Możemy Kaja wziąć.
No. Nie mam twardych.
Ale chuj, go w górę po prostu.
To jest full free H G.
Pod wami.
Też Zaraz dropniemy po jakieś body.
trzydzieści. sześćdziesiąt.
Tych tutaj sprayów, oni kurwa jacyś
O. Ten to miał wszystko w ogóle, medalion. Chilluję, chilluję, ale presujcie ich, bo ja mam mało, jeden build, zero.
Ja full biję. Ja się full biję, zero ma, zero ma. Ej, do, do góry wychodzą.
Na nas, trzydzieści white, dead, dead.
Nice.
Idę potem ac. A ja schodzę po chwilę jak coś, do zona.
Ta, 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 bo tu chwili będzie.
Chodź, chodź.
Tak, zero, dead, dead.
Ja też schodzę podmieniać już.
Na, na mnie na medy gra, zero, dead, dead.
Nice.
Kap,
sto osiemdziesiąt? On sto osiemdziesiąt dostał kondom. No ty kurwa,
Na medy, zona, zona, zona na mnie, dwadzieścia minut, jadę w niego. O,
to ostatni, to ostatni, to ostatni.
Tak.
Let's go!
No jeszcze trzy takie gry trzeba kurwa zagrać, żeby się dostać.
No.
Walę katana.
Ty, bo on, on z pompy strzela.
Walę katana.
Zero ma.
Zero, zero.
W boksie.
Zero.
Biją się, D, D, jeden.
W boksie jestem.
trzydzieści white, trzydzieści white. Dead, dead.
Nice.
Nice.
Ucieka. Mam zero, a chilluję.
Pierdoli white. On ma white.
Na mnie. Krak, krak, krak.
White?
Krak na mnie. Soluwa, soluwa. Super.
Leży, leży.
To ostatni z teamu.
Oj wódeczko, oj wódeczko, coś siebie za pani.
Na mnie jest jeszcze jeden.
O, ej, ej, on się kurwa, on tańczy.
Ej, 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 dobra, dobra, dobra. Tu.
Ej, tutaj jest jeszcze, tutaj jeszcze, ej.
Ziomek jest na mnie. Tak, ale tu, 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 na Marku. Soluwa. W drewnianych boksach. Tu.
Ty, bo on rebootować chce na mnie jak coś.
Idę w niego. Dajcie mu, dajcie mu.
Nie, ja musiałem go poskromić.
Ja solówę wukroję. Mój wall? Dead?
Ja też bukujowałem w ogóle jakąś solówę.
No. Jeszcze jeden tu jest.
Nie wiem, o chuj tu chodzi.
On, on w ogóle na awku. O drugi ucieka.
Za... Jadę w niego. Mój wall.
Ja idę do zona jak coś. Jesteście sami.
Dobra, chill. Teraz on...
Ja mam pięćset twardych, tylko mini. Przed nami sto, sto, d, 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 d.
Nice.
Nice.
Go tam, go tam, go tam. Pa, rezuje, rezuje, rezuje.
Spróbuję, spróbuję, spróbuję. sto trzydzieści? Drugi sto mniej?
trzydzieści pięć white, d, d. Wejdźmy na górkę.
A, ty tam jesteś.
No jestem na kobę.
No.
To chodź do góry, bo tu ziomki po prawo, zobacz.
Bo tu...
sto mniej? Tych po prawo full spray, tych po prawo, zobacz, tych po prawo.
trzydzieści pięć? Ale czekaj, bo widzę, no.
Tam, tam, tam muszą ratować, patrzcie.
No. Za nami, nad nami, nad nami, nad nami, Hames.
Zero, zero.
Bo wezmą hajta. Padł jeden.
Trzeba ich full pizgać, no.
Dobra, walę mu T P K do góry jak coś. Krak?
Nice. Lecę też.
Mam hajta, mam hajta.
A, pracować ich teraz.
Dead? Nie, jedna P. Dead, dead.
Nice.
Nice.
Idę po lód, idę po lód. Glut na mnie jest do wzięcia.
Podmieniam go.
Spray, kupy.
Ej, we, we, weźcie gluta, weź.
O!
Chodźcie szybko do mnie.
Zero, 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 kondon.
Dead, dead, dead.
Weź ktoś gluta na mnie. Zona pięćdziesiąt, sto, zero, zero.
Pod nami, pod nami, tu.
Musimy na górę wejść, na górę musimy wejść.
Zero.
Ja nie mam twardych.
Idzie góra, patrz.
Zerknij się. Dobra, ja schodzę już.
Ja, ja, te, ja też schodzę, bo nas skolapsowali.
Tam musimy dropnąć. A, tam w górę, ty kurwa, bo oni kaja są.
trzydzieści? pięćdziesiąt? zero? dziewięćdziesiąt white i on to przeżył.
Chodź, koba, bo tych, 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 tych trzeba, tych trzeba grifować full. trzydzieści, krak, krak.
I co tam ja mu daję dziewięćdziesiąt white i on to przeżył.
Zero, zero, d, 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 kabanos.
Krak, white. Nice. Masów nie mają, masów nie mają. Zero ma, dead.
Ja mam sto drewna. Dead, dead.
A ten rezować chce? On jest wariat?
sto mniej.
sto czterdzieści. Dead, dwieście.
B.
One red?
Ty, bo tu jest kurwa dwójka nieprzyjacieli. Zero. One P. Ty, bo w górę, w górę, kurwa, bo nam haja przejmą.
Ty, w zone.
Nie, na mnie, na mnie jest. Leży.
Nice!
Let's go!
Mogliśmy sobie odpuścić tą.
Sorry, trochę mnie poniosło.
No mnie też, przepraszam.
<laughs>
O kurde, ej, top jeden jesteśmy, kurde felek.
Ja pierdzielę.
Nie, jaki stres.
A nie, a nie.
I'm shaking right now.
Zero?
czterdzieści?
Dead?
Dead.
Za nami się biją.
Ucieka.
Weźcie go dobijcie, dajcie.
Dead?
Nie uciekną mi.
Dead?
A, co? Pleców jeszcze.
Nie wiem, trzech zabiłem.
Tam w zonie, trzydzieści sześć, dziewięćdziesiąt. Lećcie za moim tepekiem tam.
Gdzie?
Soluwa.
Cracked?
Kurwa, spadłem. Ja mam zero, ale podchodzę go.
On ma kraka.
Lec. Sosna. Soluwa, soluwa.
trzydzieści?
Popój meta.
Ja, ja muszę meda popnąć.
Ej, to, to, popój, popój, full. Ej, to jest jakiś debil.
To jest medalion. Ja nie wiem, czy ja dojdę, bo to będzie five tick.
Da, da, da.
Ty, musimy zapierdalać.
To jest idiota.
Tepaj, tep, tepaj się do zona, ja użyję glutka w zonie.
Nie mam, ja mam maskę. Znaczy katanę. Bo ja mam full jeden.
Ja chilluję w zonie full, czekam na was.
Ziomek tu są. Ziomki tu są po prawo.
Wiem, wiem.
I po lewo też.
Ja w, w zonie, w zonie jeszcze ziomki są.
A.
siedemdziesiąt? Crack, dead?
Nice. Idę po ten loot chyba.
Dead, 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 kolejny.
Nice. Ja kupuję meda.
Jesteśmy.
Dead kolejny, dead kolejny, tu i, i solowa, solowa, spróbuj się to, spróbuj się to.
To jest ty.
Wejdźmy tam po prostu.
Przelecę.
Ucieka, ucieka. trzydzieści white, dead.
D, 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 D.
Uhuhu.
Czemu ty nagle pięć osób z zemki zabiłeś?
Bo gościu ma mityczną łamkę, to jest takie O P gówno. Skupmy się na nich. Crack?
Time?
Dead?
dziewięćdziesiąt white?
White, dead.
Ja mam zero.
Ucieka, ucieka full. Crack? zero, zero ma. sto pięćdziesiąt.
Chodźcie do zona, do zona, do zona. No tu budować na stacji.
Ja go podmieniam.
Kurwa, to też solo.
Crack, white?
Zabiłeś go.
zero ma. Dead?
Idę znowu.
Po lewo, po lewo, zobacz tutaj.
Tu. Tu.
trzydzieści, crack, dead.
Tak? Dostałem zemki pod wami. Tego tu.
Ta, ta, ta. Prawie go. Tepnął się chyba.
A.
Dead.
No.
No jest tam nie
Tutaj?
Dwie solówki, dwie solówki.
było, zabijmy ich.
Nie, dwie solówki.
trzydzieści.
Zepchnęli się. Wbijam się w niego.
Sprayuję wam go full. Ja wam go spray sprayuję full.
sto? sto pięć, to jest.
Nice.
Ostatni.
I co, kurej?
Pas.
Nie. Są mniej? Woo!
Kurde, ale ciężki ten turniej.
Jak my spadniemy na top, kurwa, cztery pewnie teraz.
Tak, tak, śledził to stream. No, ja z wami wszystkie cztery kwalifikacje będę oglądał.
Co ty gadasz?
Oj, bo tutaj Devi osiem podjeżdża
No tak.
Nie no.
Kamiego. Pokaż mu jaki.
Top dziesięć zakończyło grę.
O, reboot, reboot! Karabinem w dłoń!
Tylko o tym samym, Hames.
Reboot.
trzydzieści white.
sześćdziesiąt osiem.
Dead.
No.
Dobiłem. To nie, dajcie mi, nie, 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 nie bijcie go, on będzie go rebootował ciągle.
Nie, bo tam zona nie ma, byku.
Te, tepa się.
Możesz patrzeć go.
O, zero mam.
Idę. Też mam zero, dostaję triple spraya. No zginąłem, dostaję triple spraya od Titan. On mnie dobija jeszcze. Ja pierdolę, no.
Przejmę, jak coś. Ja do zona lecę.
Ja idę do ciebie też.
No takie kurwy i sprayują.
Leć do zona, leć do zona. Ja idę ubić zioma.
No, ty wysprajujecie. Czekaj, ja lecę do zona.
Dead.
Tam med leżał obok buddy.
Tam wiem, tylko on rebootować chce.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, mam, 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 mam.
Masz body?
Mam wszystko, mam, mam wszystko.
Ale nick ma fajny.
sto mniej?
Chill, chill, chill. Do zona, zone, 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 zone.
Zona, zona idź.
trzydzieści white?
Top cztery to jest.
O, ja dostaję w pizdę.
Chodź w górę, chodź w górę, chodź w górę.
Ja mam sto pięćdziesiąt matca. Ej, kolapsa dostałeś.
On mnie klapy dwieście.
Nice.
Ten co próbował.
Kolapsa, kolapsa dalej dostajemy chyba.
Gdzie jest, w której parafii?
Nie wiem, no.
Będzie napierdalał i napierdalał, zero ma.
Kolapsują nas chyba.
Dead, kurwa. Nike Pro Kit, kurwa.
Dobra, nie?
Nike Pro.
Jego matka ubiera Nike.
On mnie zabił. To, to on mnie też zesprayował. Triple spray od nich dostałem.
Dead.
Jeszcze one more tam chyba jest.
O kurna, ale jestem cooked.
O, jesteś cook.
Obok?
Nie jestem ugotowany, no.
Let's go!
Nice! cztery na cztery, no way!
Let's fucking go, mm, my friends.
O!
Top jeden, panowie.
O cztery punkty z Setiego, Kamiego, Harry'ego wyprzedziliśmy.
No way!
cztery na cztery winy. Zobaczę szybko tylko chłopaki na ilu fragach.